Jak te dwa pierwsze. Czy to jest realne? Na razie najdalej Harioli, dwieście sześć i pół metra. Adam Małysz. Wyjście z progu i teraz znowu jest dość nisko, nisko. Czy wystarczy? No.
To był skok spóźniony wyraźnie. Aż szarpnęło tymi nartami.
Adam Małysz jest na miejscu trzecim. Poniżej jednego metra, trudne warunki, a więc y, trzeba się odbić wysoko, niczym ptak, a później zamienić w małego, wielkiego człowieka, rozpiętego między nadzieją zwycięstwa, naszymi marzeniami, leć bez końca, bez prawa ciążenia. No i co? Mi może trochę brakować. Nie udało się odlecieć tak daleko, jakbyśmy wszyscy chcieli. I jest który? Trzeci.
sto dziewięćdziesiąt jeden metrów odległość uzyskana Polaka w najsłabszych warunkach, bo miał najsłabszy wiatr pod narty w pierwszej kolejce. Może podobnie jak Ito czy Morgenstern poprawi się wyraźnie w drugiej serii. Reprezentant Polski będzie ponad dwustumetrowy lot. Brawo, tak jest, jest ponad dwustu metrów. dwieście jedenaście i pół metra, od razu dużo wyższe noty niż za ten pierwszy skok. No tak, przegrywa z Daiki Ito i z Thomasem Morgensternem.
Stoch, no zobaczymy. Kamilu, przypomnij sobie najlepsze loty, jakie miałeś w życiu.
Dobrze.
Zwłaszcza ten w Planicy, dwieście pięćdziesiąt jeden i pół metra.
Teraz leci, leci, będzie liderem, świetnie!
Jeszcze, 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 jeszcze! Ależ im odskoczył i teraz będzie zagrożony tylko przez Freitaga i Tandego. dwadzieścia punktów do Kamila Stocha, stąd ta przewaga w tej chwili trzy.
Indywidualnym. Mamy nadzieję, że potwierdzi także to Kamil Stoch, srebrny medalista Mistrzostw Świata w rywalizacji indywidualnej. Startował wcześniej w pięciu konkursach drużynowych na Mistrzostwach Świata w lotach. Było miejsce dziewiąte, jego udziałem dziesiąte, czwarte, siódme, piąte. Może dziś wreszcie będzie historyczne wydarzenie. Medal dla Polaków, pierwszy!
Spokojnie, spokojnie w locie, jeszcze, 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 jest dwieście pięć metrów mniej więcej uzyskane przez Kamila w bardzo złych warunkach.
Leć, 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 leć! W złych warunkach.
osiem dziesiątych metra na sekundę wiatru w plecy, a mimo tego Polak ląduje na dwieście
Małyszowi ani w drużynie, ani indywidualnie. Stefan Hula towarzyszył Adamowi podczas tamtych drużynowych prób, a teraz może cieszyć się ze swojego pierwszego medalu wielkiej światowej imprezy zdobytego wraz z kolegami z drużyny.